Z ulicy Niepodległości w Tychach na najbliższym skrzyżowaniu będę jechał w lewo, czyli w ulicę Grota-Roweckiego. Nie wiem, co kombinuje ten busiarz. Wyprzedził mnie po to, żeby z powrotem wrócić na ten pas. Bardzo niezdecydowany kierowca. A jeszcze przy okazji kogoś wysadził. Na lewym pasie. Ech, ludzie, ludzie. Tutaj również skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną. Ja to skrzyżowanie już kiedyś pokazywałem. Skrzyżowanie z ogólnymi sygnalizatorami. Czyli musimy się przygotować na to, że będziemy ustępować pojazdom z przeciwka. Wjeżdżamy na skrzyżowanie. Z przeciwka wolna droga. Ustępujemy również pieszym i rowerzystom. I na najbliższym skrzyżowaniu skręcę w prawo, czyli w ulicę Cyganerii. Tutaj na ulicy Cyganerii strefa ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Tego nam kamera nie złapała, ale tak jest, musicie mi wierzyć na słowo. Czyli nie przekraczamy tutaj prędkości 30 km na godzinę, aż do momentu, gdy będziemy mieli tablicę odwołującą owe odwołanie.